Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku taki trochę nietypowy problem. Zakupiliśmy płytę indukcyjną, jest to taka dosyć spora płyta indukcyjna z wyciągiem pomiędzy jakby tymi polami grzewczymi. No i problem jest taki, że płyta została zakupiona jakby z rynku wtórnego, jest to nowa, ale nieużywana płyta i oczywiście bez gwarancji. No i była bez modułu wentylatora. Płyta jest to ogólnie Klarstein Full House Hood. I ogólnie jakby numer produktu się zgadza, dlatego to został dokupiony nowy, nieużywany, też bez gwarancji wentylator. No i tak jak widzicie, ogólnie tak, podłączone wszystko jest razem. Płyta się uruchamia, pola grzewcze grzeją, wszystko jakby się z tego panelu całego uruchamia. Natomiast po próbie włączenia wentylatora moduł po prostu z tej puszki zaczyna pikać raz 3 razy, raz 4 razy, raz przestaje pikać. Tak jakby po prostu jakaś była błędna komunikacja może między płytą a tym wentylatorem. No nie wiem, może macie jakiś pomysł, może użytkujecie taką płytę, może Was napotkał taki problem. Kontaktowałem się z serwisem, z dystrybutorem Klarstein Polska. No i oni mają po prostu swój serwis w Berlinie, no i nikogo nawet nie polecili, kto mógłby po prostu serwisować wtórnie jakby urządzenia używane tej firmy. Także jakbyście coś mieli, jakiś pomysł, dajcie znać w komentarzach.